Premier Mateusz Morawiecki zaapelował do strajkujących nauczycieli, by na okres Wielkiego Tygodnia zawiesili swój protest. Poprosił również o to, by rozpoczynające się w poniedziałek egzaminy ósmoklasisty przebiegły bez zakłóceń. Związek Nauczycielstwa Polskiego i Forum Związków Zawodowych prowadzą strajk od poniedziałku, ósmego kwietnia. Domagają się trzydziestoprocentowej podwyżki nauczycielskich pensji. Według resortu edukacji, w strajku bierze udział około połowa placówek oświatowych. Premier Mateusz Morawiecki podkreślił, że spory dorosłych nie powinny uderzać w uczącą się młodzież. Chcę bardzo mocno poprosić nauczycieli, żeby w poniedziałek, we wtorek i w środę egzaminy końcowe w szkołach podstawowych odbyły się bez żadnych zakłóceń. Powinniśmy mieć taką wspólną zasadę, że tam, gdzie chodzi o dobro młodzieży i uczniów, to spory między dorosłymi odkładamy na bok. Chciałbym też zaapelować o to, żeby na czas Wielkiego Tygodnia, na zbliżające się święta, może zawiesić ten protest, jeśli nie uda się go zakończyć, powiedział Mateusz Morawiecki. Premier ponowił też zaproszenie do udziału w okrągłym stole poświęconemu kondycji polskiej oświaty. Ogólnonarodowa debata miałaby się rozpocząć po świętach.